Okej, to są, no jestem Wiktoria, a to mój kot, tam widzicie, jak leży na dworzu, na wycieraczce mojej cioci, no. Leży sobie, nie wiem czemu, ale mam jeszcze psa w domu, ale kiedyś wam go pokażę. No i tak ogólnie wygląda podwórko, ale nie mogę wyjść teraz na dwór, bo poza tym jestem w piżamie. Okej, no co by tu powiedzieć? Dobra, pójdziemy teraz sobie, no nie wiem, jak na razie jestem w kuchni, teraz pójdziemy do pokoju. O, to jest taki ładniutki pokoik. No, jest ładnie całkiem w nim, tutaj są albumy. No, takie coś. No, taka książeczka. Nie bójcie się, to książka. Nie jakiś schowek, tylko książka. Jakby co, nie pokazałam wam trzeciego palca, tylko drugi pokazałam. To jest taka choineczka. Tu jest taki widok z przodu, jak wygląda. Zaraz wam pokażę, jak z przodu wygląda. O tak, ładnie wygląda całkiem. No, napiszcie ogólnie komentarz, czy wam się to wszystko podobało. No, napiszcie komentarz, dajcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. No, a ja was niestety żegnam. Pa!